Siemka widzowie, po długim powrocie gram z kolegą Rambo i Komando.
Doberek, witam.
No i co? Lecimy do nagrywania. O kurde, zaczęła się rundeczka. Dobra, lecimy, lecimy, o Jezu. Trzeba wygrać na nim.
Zobaczymy, jak nam pójdzie.
No.
Jak nam dobrze pójdzie, będzie dobrze, jak źle, no to będzie źle.
Lecę. Wygrałem miejscówkę.
Co zobaczymy.
O Jezus, mam już pierwszą broń, widziałem tylko gdzieś. Wszak nie. To w sumie oczywiste, że nie. Przepraszam widzowie, że tak cicho mówię, ale jak to nagrywam, to jest chyba prawie północ, nie? <laughs> A nie chcę zakłócać wszystkim spokoju.
No a jak?
<laughs>
Typ, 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 jak coś na mnie.
Właśnie słyszę.
Idę sem.
Lecę, lecę. Czekaj, bo mam poduszki. Trzeba go skliczować.
Poduszkami tam.
Ja widzę go.
Dawaj, dawaj go. Bij, bij, bij.
Po dupie?
O Jezus.
Czekaj, bo ja nie wiem, czy ja na tego poleciałem.
Zostało te 120. Jaki ja blady jestem.
Cicho, czekaj. On nie wie.
Dobra. Przeżyjemy to.
Chyba przeżyjemy.
Jak chyba, pewnie, że przeżyjemy.
Zabiję. Tu jest typ. Brawo, jest jedziemy.
Nice, nice. Mam zero, mam zero. Musisz, wiesz, obronić.
Spoko, masz tu apteczkę.
Idę, idę, idę po meda.
Moje apteczki. Czekaj, bo ja widzę jego teammate'a. Otwieram to na szybko. Broń. Wysio. Chodź. Miał lepszego PMA, nie zabił. O Jezu, widzowie, teraz taka pępkowa sytuacja, bo właśnie mamy problemy Nimana.
Uciekaj jak najdalej, oni cię gonią, te psy. No. <laughs> Neymana, tak.
Nimana.
Bardziej to problemy czwóry, ale mniejsze.
Ty masz problemy.
Aha, okej.
<laughs>
Dobra.
Ty miałeś jedno HP.
<laughs>
Hihihi.
No to się pali, jak ja nic nie chciałem podpalić.
No i się pali.
Dzwoń na karetkę za chwilę.
A 112 bardziej.
Ogień się bawi. No dzień, <laughs> to nieźle.
Ci papi munianio.
Ej, czemu tu się naprawdę wszystko tu się pali?
Co?
<laughs> Dobra.
No.
Cały domek się spalił.
Aha. Spoko. Mam egzotyka ze skrzynki.
Jakiego? Pokaż. W sensie oznacz.
Taki pistolecik. Typy.
Czekaj, typ, typ, typ.
Typ, co dopiero wylądował, myśli, że jest pro playerem, nie umie w to grać. Aha.
A, kard mu dropnęły te impulsy.
Serio?
Ludzie. Jaka tam jest?
Ale farcie. Ja nie mogę. <laughs> Teraz legę broń, no.
Jaka fajna, <laughs> ale broń.
No legę broń, no. Nagle, nie wiem. Jeszcze egzotyka drugiego mi brakuje. Nie.
White. Chodź do mnie, mam tu sobie cały skład.
No i już lecę, wycieszyłem się.
Wjeżdżam ten skład. O fuck.
Mnie włączą ten. Nagrywania.
Nie mi na razie.
Czekaj. Krak jeden! Ej, on zaznaczy ten pistolecik, jak się walnie.
Nice.
Dawaj go.
No, ja nie mam matsów.
Spam. Ja robię spama, spama. Wait. Drugi leci na plecy.
Ja nie mam... Czekaj. Musiałem zebrać matsy.
Ej, on by mnie trafił. Ej, czekaj. Ja będę high.
O Dobra, nice.
Będę high, będę high.
Musisz przeżyć. Jestem blady.
Nie jesteś.
Dzięki. O, ten pistolet ci się trafił.
No, mówiłem.
O kurde, graj defensywnie, nie. Ja uciekam. Też mam white'a.
Ja mam typa, co... O, uleczył się. No plecki. Co jest? Ale farta mam.
Nice. Zjeźdź na tyrolce.
Dobra. On miał pompę.
Leci na ciebie, typ.
Wiem, widziałem go. Ale nie umiem trafić.
Idę, idę. O, przyjdę, przyjdę.
Dobra, widzowie, mamy taką trochę... W sumie on miał słabą sytuację. I ja musiałem...
A ty masz broń zajebistą.
Dobra. POV Wombo and Commando. Oj, sorry. Przepraszam bardzo.
Wydaje mi się, że... Dobra, lać medy. Na razie.
No, biorę za minisy chyba. Się opłaca.
Nie, nie, nie.
Albo za snajper.
Snajpa się nie opłaca.
Ej, ty. <laughs> Nie, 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 nie. Nie, nie, weź tą spamerkę.
Strzelam.
Weź tą spamerkę. Widzowie, może on to wygrać. Nasz proplayerski gracz. W sumie nie wiem, czy proplayerski, ale intensywny, on ma dobry mózg. <laughs> Widzicie?
Oj.
Dobry mózg. Najmądrzejszy mózg na świecie. Widzicie, widzowie? Oj. O, na kocaka, boks, brawo. Strzelają. Wyjdź. No. Nie, nie lecz apteką. Czekaj. Nie podjeżdżaj. O Jezu. Nie. Good game.
O nie, fuck.
Dobra.
Good game.
Ja lecę, widzowie. Dobra gra. Dajcie jakby co suba, jak chcecie więcej takich filmików. No i cześć, elo.